Uważaj, Alicjo! Tak dużo cukierków może zaszkodzić. O nie! Cukier sprawił, że Alicja szaleje. Czekaj! Co to było? Wow! Super piramida, Królowo Śniegu! Alicja nie zrobiła tego specjalnie. Cukier dał ci za dużo energii, Alicjo. O nie! W porządku, bestio? O, o! Czy myślisz, że to Alicja? Uważajcie! W salonie nie ma dużo miejsca na zabawę. Ups! Ktoś potrzebuje dodatkowej energii. Uuu, śmierdzi ci z pyska, bestio. Piękna, chcę cię zabrać do dentysty. Chyba nie ma ochoty. Czekaj! Gdzie idziesz?
Stąd nie ma ucieczki. Widzisz? Nie ma się czego bać. Nie martw się. Wilk wyleczy ci zęby. Wygląda, że nie ma dla ciebie dentysty. Ale miło! Śnieżka upiekła babeczki dla bestii Alicji. Wygląda na to, że wolą ciasto robota Śnieżki. Śnieżka jest zdeterminowana, aby zdobyć uwagę przyjaciół. Wygląda na to, że nic nie pobije popingu, królewno Śnieżko. Nie pomożesz im, Śnieżko? Ale gorący letni dzień! Królowa Śniegu nie wydaje się zadowolona. Ta herbata wygląda na gorącą.
Powinnaś się uspokoić. Wow! Do czego służy ta maszyna? Ta maszyna zmienia pogodę! Bitwa na śnieżki! Dołączysz, mała syrenko? O nie! Wszystko w porządku? Wow! Znowu wyszło słońce! Chyba nie na długo. To nie w porządku, syrenko. Hej, przestańcie się kłócić. Wygląda na to, że będzie deszczowo. Zapomniałeś iść do łazienki przed podróżą? Gotowy do gry w piłkę z kapturkiem? Może najpierw pójdziesz do toalety. O, gdzie poszedł książę? Myślisz, że to dobry pomysł? Nareszcie! Uuu, o nie! Karaluchy! Książę, wiesz jak czyścić toaletę?
Kto tam jest tak długo? Szukasz przekąski, Alicjo? Och, jest pusta jak twój brzuch. A może pomożesz Śnieżce robić pizzę? Możecie razem zrobić pyszny posiłek. Dziewczyny, nie kłóćcie się. Jest tylko jedno rozwiązanie. Niech każda z was zrobi pizzę. To będzie konkurs na pizzę. Gotowe do startu? Start! Pomidor, truskawka, nieważne. O co chodzi w pizzy? Że podstawa jest czerwona. Czas na ser. Ups, ten kawałek sera jest podzielony. Czekaj, Śnieżko, Alicja chce te kawałki. Miau! Jaki jest następny krok, Śnieżko? Ale smaczne warzywa! Lub cokolwiek innego. Wygląda idealnie, Śnieżko. Bardzo kreatywnie, Alicjo. A teraz czas na pieczenie. Obie pizze wyglądają pysznie. Mówią, zjedz mnie. Alicjo, chcesz spróbować pizzy Śnieżki? Pyszna! Dalej, Śnieżko, mały kęs nie zaszkodzi. Smakuje ci? Kreatywna pizza Alicji jest pyszna. Budujesz domek z kart, Kopciuszku? Co się dzieje? Robin i Kapturek sprawiają, że karty drgają. Powoli, Kopciuszku. No dalej, tak mało ci brakuje. Nie podchodź zbyt blisko, Kapturku.
Świetny refleks, Kopciuszku! Domek jest bezpieczny. O, o! Wow, ale duży domek z kart! Tak, Robin. Dom trzeba sprzątać. Uważaj na karty, Robin! Domek się rozpadnie. Świetny pomysł! Dzięki magii się nie rozpadnie. Wow, wygląda niesamowicie! O nie! Czar pryska o godzinie 12. Czas na film! Będzie super zabawa! To ulubiony film Królowej Śniegu. Ale śpiąca królewna nie bardzo go lubi. Królowa nie słyszy filmu, jeśli hałasujesz. Bądź cierpliwa. Skoncentruj się na filmie. Naprawdę trudno się skupić. Chcesz trochę, Królowo Śniegu? Planujesz coś? Gdzie się podział twój popcorn? O nie! Śpiąca została schłodzona! To chyba nie zadziałało. Teraz możesz oglądać bez żadnych hałasów. Co to? Lepiej zostawmy to na inny dzień.
Co to za okropny zapach, Kopciuszku? Kto odpowiada za ten smród? Jeśli to nie wy, to kto? Dobry pomysł! Maski ochronią was przed smrodem. Dalej, możecie go pokonać. Trzeba się mocniej postarać. Użyjmy skanu, aby zobaczyć, skąd pochodzi smród. No nie! Okropny smród jest z sera roszpunki. Robisz zdjęcie z lalką, śpiąca królewno? Możecie się podzielić. Zobacz, jaka ładna, glub glub. Lalka! Mała syrenka się nie poddaje. O, o!
Wow, super! Wygląda na to, że musicie się podzielić.